Z okazji, że Kaszalot występuje z nami, ja zapowiem nasz program. Dzisiaj dołączą do nas Kaszalot, Zbysia i Józek. Brawo dla nich. Ela, znowu odajesz prezenterkę programu? Zamknij się, zapraszam.
Free your
Hej Józek, gdzie idziesz? Do Zbysi? Ja też, chodź pójdziemy razem, o jesteśmy. Hej Zbysia, nie mówiłaś, że wpuszczasz to byle jakiego menela, kogo masz na myśli, tamtego żola? Hej Kaszalot, żolo ty jeden, ocisz się, wypchaj się, dżemem nie sprzedają to dżemo, szkoda.
I wanna talk to you.
The last time we talked.
Patrzcie, patrzcie, czego drzesz mordę, dostałem pocztówkę od mamy, poka.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, la.
Super to bardziej jest święty obrazek, ale to szczegół, ale super, mama ma foto, powieszę se je nad łóżkiem, żeby ci się śniła ta zjawa, co? Nic. Dzięki, to ja lecę, dopisz do rachunku, dobra, hich ich inna na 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 o cześć dzieciako, czemu płaczesz? Spieprzaj debilo, nie jestem debilem. To na razie czeka aj czego? Dasz mi zeta? Po co? Chcę kupić se. Nie mam na razie, śpieszę się, debil jesteś koczko danie.